Po uruchomieniu monitora zobaczysz jego ekran blokady. Aby przejść dalej, kliknij na ekranie. Jeżeli zostało ustawione hasło, trzeba je będzie teraz wpisać. Z menu po lewej stronie możesz przejść kolejno do wbudowanego komputera O P S, jeżeli został on zamontowany wraz z monitorem, przejść do wyboru źródła obrazu, jeżeli chcesz skorzystać z monitora jako wyświetlacza dla swojego laptopa bądź komputera, uruchomić aplikację tablicy, przejść do opcji udostępnienia ekranu, uruchomić eksplorator plików bądź otworzyć menu wszystkich zainstalowanych aplikacji, które możesz przesuwać. Poniżej widoczna jest też ikona ustawień monitora. Ikony w lewym dolnym rogu ekranu służą do przejścia do ekranu blokady, ustawień Wi-Fi oraz sieci LAN, jeżeli zostały one podłączone, ustawień Bluetooth, a także przejścia do zawartości pendrive'a, jeżeli został on podłączony do portu U S B. Istotną funkcją monitora jest tak zwane pływające menu. Pozwala ono na szybki dostęp do kluczowych aplikacji oraz ustawień urządzenia. Domyślnie jest ono zawsze widoczne na ekranie, jednak przezroczyste, tak aby nie przysłaniać Ci treści wyświetlanych na ekranie. Aby je przywołać, kliknij na jego ikonę albo dotknij dwoma palcami na ekranie. Za pomocą pływającego menu możesz uruchomić tryb notatki, wbudowany komputer O P S, przejść do aplikacji tablicy, a także do ustawień jasności oraz głośności monitora, do menu wszystkich uruchomionych aplikacji, wrócić do ekranu domowego albo cofnąć ostatnią wykonaną czynność.